Do tej pory w Sekiro.
Siemanko, z tej strony Dante. O, ja zły niedobry. Gdzie go posłałem? Ale mniejsza z tym, walczymy dzisiaj z fechmistrzem, z, z cieniem fechmistrza, z samotnym cieniem fechmistrza. Dosyć trudny, trudny przeciwnik, wymagający. Mm, oczywiście jest to mini boss, możemy go zaskoczyć. Yy, pierwszą kropkę, pierwszy pasek życia możemy zdjąć mu z zaskoczenia. Pokażę wam, w którym miejscu dokładnie wskoczyć, że, żeby go złapać.
Szkoda.
A najpierw wam pokażę, jakie popełniłem błędy, zanim, zanim go pokonałem. Pierwszym błędem, jakim chciałem zrobić, to podejść i zaatakować go po prostu tak po cichu.
O.
Niestety, jakby on ma tutaj opcję dialogową, możemy z nim pogadać. Ja tego nie zrobiłem. Zamiast tego beznadziejnie go zaatakowałem jeszcze zamiast, zamiast ataku to z pchnięcia. Tak więc yy, skończyło się to dla mnie źle. Na co musimy uważać? Musimy uważać na ten obrotowy cios nogą. Jest indykator zapalony na czerwono, ostrzegawczy.
Ciekawe, jak go pokonamy, ja uważam, jest
Eee, Wtedy, wtedy możemy, wtedy możemy po prostu podskoczyć i skokiem, skokiem go zdjąć.
zabójstwo dnia uciekł. Nie widzi, że się leczę.
Musimy uważać też na odskakiwanie, bo jeżeli odejdziemy od niego zbyt daleko, to on bardzo, bardzo szybko do nas doskakuje i nie pozwala nam się leczyć.
Mogę z nim porozmawiać.
No i najważniejsze jest to kontrowanie w odpowiednim, w odpowiednim czasie.
Udało się. Udało się z nim porozmawiać.
Tak jak widzieliście, po naszym uniku on po prostu doskakuje, zadaje dwa szybkie ciosy. A tak więc jeżeli robicie unik, to zróbcie od razu szybko albo drugi, albo jeszcze odskoczcie dodatkowo, żeby się do niego, od niego bardziej oddalić, lub po uniku po prostu użyjcie bloku. Tak jak zauważyliście, też nie wszystkie ciosy da się blokować i kontrować tutaj do, dokładnie, szczególnie jak uderza z nóg i z rąk.
To nie blokuję ciosu w odpowiednim momencie.
Wtedy te ciosy jakby nie, nie, nie są kontrowalne i trzeba też ich jak naj... unikać. Ok, teraz wam pokażę przydatną umiejętność, która jest przydatna w walce z nim. Pokażę wam umiejętność, która jest przydatna w walce z nim.
Jest to natarcie cienia. Bardzo fajna umiejętność, zadająca dużego stuna i świetnie się sprawdza w walce tutaj z fechmistrzem.
Tu już nie ma.
Tak więc jeżeli nie macie jej odblokowanej, to tutaj jakby doradzam, doradzam odblokować do tej walki tą umiejętność.
Teraz z nim spróbuję porozmawiać. O, biorę cię. Okej.
Chciałem zajść go od tyłu, myślałem, że nie da się, bo jest opcja dialogowa, ale nie da się go w ten sposób tutaj zajść. Trzeba na niego spaść z góry. Po tej walce pokażę wam, w którym miejscu na niego zeskoczyć. A i jak widzicie, natarcie, natarcie świetnie działa, jak on sobie stoi i oczekuje na, na atak, natarcie, natarcie jest bardzo dobrym tutaj ruchem.
Ojej, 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 tylko muszę używać.
Tylko trzeba kontrolować bardziej jego ataki, czego ja na początku nie robiłem. Po prostu ciężko jest go, ciężko, ciężko jest go wyczuć, ma dos-, dosyć szybkie te ataki, bez opóźnienia animacji. Na całe szczęście mam pomoc losu. A to jest najkrótsza droga, jak do niego się dostać. Tutaj po gałęzi, po murku. Zdejmujemy tego alarmującego, irytującego typa z garnkiem. Z garnkiem. Tutaj sobie możemy przeskoczyć, nie musimy się po ściance spinać, mamy już linę. O i właśnie tutaj jest, tutaj jest dół, do którego możemy wskoczyć na naszego przeciwnika i jakby ułatwić sobie znacznie walkę. No i tak jak widzicie, natarcie cienia się świetnie sprawdza. Od razu można zaatakować, od tego zacząć. No i teraz blok kontra, blok kontra, aż mu się napełni, e, napełni się. Tak jak widzicie, znowu natarcie, bardzo często używałem tego w walce, świetnie się sprawdza. Zresztą zobaczycie sami.
Biorę.
Tak jeszcze.
O Jezus. To było trudne.
Sekiro w następnym odcinku.